Nazywam się Robert Popielecki. Państwa i moim gościem jest Michel Koeniguer, autor wydanego nakładem oficyny wydawniczej Scream Comics, komiksu Bomb Road, komiksu dotyczącego wojny powietrznej w, podczas kampanii wietnamskiej.
Euh, donc, bonjour. Euh, on vous, on vous a présenté.
J'ai essayé. <laughs>
D'accord, ok. Donc on peut commencer la euh, conférence, możemy zaczynać.
Ouais.
To ja się tylko przedstawię. Dzień dobry, Justyna Szklarczyk, będę dla Państwa dzisiaj tłumaczyć.
Michel, to jest pierwszy komiks twój, który ukazał się w Polsce. Twój polski debiut, od razu integral trzech tomów. Jak to się stało, że akurat ten album z twoich dość licznych dokonań został wybrany jako pierwszy na polski rynek?
Euh, Michel, c'est votre euh, premier, euh, premier album et publié ici en Pologne. Il y en avait plusieurs, des séries, mais quelle était la raison pour laquelle euh, euh, c'est euh, Bomb Road qui a été choisi en tant que premier album pour le marché polonais?
Alors, euh, oui, en fait, j'ai, j'ai, euh, en fait, euh, j'ai euh, j'ai rencontré l'éditeur à un festival en Allemagne.
Ça marche? Mhm.
Donc, euh, Marcin était intéressé par mon travail. Et au final, on lui a proposé... Euh, ma, ma nouvelle série n'était pas terminée. Or, celle-ci était déjà finie. Donc, il a privilégié euh, cette série-là parce qu'elle était complète et qu'elle était terminée.
Mhm. Spotkałem mojego wydawcę w, w Niemczech, na festiwalu w Niemczech i um, najnowsza seria wtedy jeszcze nie była ukończona i, i Marcin jakby chciał wydać coś mojego i padło na e, Bomb Road.
Jesteś jakoś specjalnie zainteresowany całą historią wojny wietnamskiej, akurat tym konkretnym okresem?
Est-ce que ça t'intéresse, euh, la guerre de Vietnam, cette période dans l'histoire, ça, ça t'intéresse le plus?
Alors, en fait, ça a commencé parce que moi, à la fin des années quatre-vingts, je collectionnais le, le matériel euh, de l'époque, de la guerre du Vietnam.
Mhm.
J'aimais le militariat, tout ça. Et en fait, euh, l'éditeur a lancé cette collection sur euh, l'aviation. Et à un moment donné, je me suis dit, bah, je vais faire, euh, je vais essayer de un jour faire ça. Donc, une série sur le Vietnam, euh, sur la guerre aérienne au Vietnam. C'est venu comme ça, quoi, en fait. Ah, mais je suis passionné d'histoire à la base.
Mhm.
Ça
C'était les, les années quatre-vingts, quatre-vingt-dix, quatre-vingts.
que je collectionnais le matériel.
Mhm. W latach osiemdziesiątych zacząłem się interesować wojną wietnamską. Ogólnie jestem bardzo, interesuję się bardzo militariami, interesuję się bardzo historią i stąd pomysł stworzenia komiksu o tym właśnie okresie czasu i o wojnie wietnamskiej.
Zapytałem dlatego, że w twoim dorobku widziałem komiksy, które niekoniecznie związane są z militariami i z historią wojen, z historiami wojennymi, tak jak na przykład Brooklyn sixty second, bardziej są to kwestie gangsterskie, kryminalne, także jakby to jest szersze spektrum twoich zainteresowań, nie tylko wyłącznie wojna.
Euh, je posais cette question parce que, parce que dans ton œuvre, en fait, il y a pas mal d'autres sujets qui ont été que tu as abordés. Donc, euh, c'est pour ça que je, que je posais les questions. Parce que, par exemple, Brooklyn, ça, c'est un polar, quoi.
Oui.
Donc, euh, quelque chose de complètement différent.
Oui, parce qu'en fait, euh, j'ai effectivement commencé en faisant du polar. Alors, j'étais un très grand fan de comics aussi, de, de B D américaine à l'époque.
Mhm.
Et donc j'ai commencé euh, par, par faire du polar, parce que j'avais, j'avais envie de faire ça. Alors, j'en ai fait plusieurs, et puis à un moment donné, euh, mon envie de faire des choses historiques a repris le dessus.
Mhm. E, Od zawsze mm, pracowałem nad e, powieściami, czy też tematyką e, powieść gangsterska, policyjna i to mnie bardzo zawsze interesowało. No, natomiast w pewnym momencie to, że bardzo interesuję się historią, wpłynęło na decyzję o, o rozpoczęciu pracy nad, nad, nad tym właśnie komiksem. Zupełnie innej jakby, w zupełnie innych tematach.
<clears throat> Kilka lat temu, kilka, kilka miesięcy temu ukazała się w Polsce po raz pierwszy książka Depesze Michaela Herra, dotycząca właśnie epizodu wojny wietnamskiej z lat sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć. Podejrzewam, że w twoim kraju była ona znana dużo wcześniej. Czy w jakiś sposób była ona inspiracją, bo jest to jeden z najwybitniejszych reportaży wszechczasów dotyczących tego okresu historii.
Donc, euh, il y a un certain moment, on a publié en Pologne euh, le livre euh, Dépêche, Dépêche, les Dépêches. <laughs> Donc voilà, donc euh, en Pologne, ça, ça a fait des rumeurs. Et en fait, en, en France, ça, ça a été, euh, comment dire, accueilli euh, d'une façon plus importante même, non?
Euh, oui, alors en fait, euh, concernant le, le livre Dispatches de Michael Herr, parce que c'est ce livre-là dont on parle, alors ça fait partie des, des livres un peu de référence sur le Vietnam.
Uh-huh. Mhm.
C'est un bouquin euh, euh, qui est, euh, qui montre la guerre à son paroxysme et, euh, et la folie de la guerre, en fait, sur le Vietnam. Et c'est une, c'est une œuvre majeure, quoi.
Mhm.
Euh, ça, ça reste une, une œuvre importante.
Mhm.
Et d'un point de vue de la littérature sur la guerre du Vietnam, c'est un des plus grands livres.
Mhm. To jest tak, zdecydowanie punkt odniesienia dla mnie. Książka pokazująca bardzo dokładnie całą historię i sytuację wojny w Wietnamie. Także tak, to jest, to było bardzo jakby głośne dzieło i we Francji, i na pewno to jest dla mnie taki, taka baza do tworzenia.
Chciałbym zapytać o, ponieważ album, twój album imponuje szczegółowością, detal, detalami uzbrojenia, detalami, jeżeli, detalami umundurowania postaci występujących w nim. Na pewno był to ogromny research, który być może dla ciebie nie był tak trudny, ponieważ wiązał się z twoimi zainteresowaniami historycznymi. <clears throat> Ale czym się kierował, na czym polegał research tych szczegółowych odznak, oznaczeń, całej militarystyki, która się w tym komiksie pojawia? Skąd czerpałeś wiedzę na ten temat?
Quand on, quand on, quand on, quand on voit ou quand on lit tes, tes B D, on voit que les détails, il y a pas mal de détails, vraiment tout ce qui est les, euh, les vêtements des gens, des soldats, tout ce qui est le militaire, les armées. Donc comment tu as fait euh, à chercher des détails, faire de recherches, euh, ce que tu as fait?
Alors, la, la chose, la chose importante, c'est que moi, je fais beaucoup de recherches.
En général.
Voilà, mais je veux, parce que je veux que ça soit extrêmement précis.
E, moją naturą, w mojej naturze leży szukanie i doszukiwanie się szczegółów.
Parce que si on est extrêmement précis sur les décors, le matériel et tout, on, on pousse le réalisme très loin.
W momencie, kiedy przywiązujemy wagę do szczegółów i pokazujemy te wszystkie detale, to jak najbardziej jeszcze staje się historia bardziej realistyczna i wciągająca.
Et une fois qu'on a cette matière-là, on peut s'occuper de l'histoire. C'est-à-dire que comme le fond est exact et comme tout est, même d'un point de vue historique, je fais des recherches, une fois que tout est exact comme ça, on, on peut développer une histoire avec des personnages humains. Voilà.
I w momencie, kiedy już zadbamy o te szczegóły otoczenia, możemy też skoncentrować się już na, na historii, na tym, żeby osoby, które tworzymy, były bardzo ludzkie, bohaterowie, żeby byli ludzcy i, i też mieli jakby wyniuansowaną postać.
A czy znany jest Ci z kolei oprócz książki Depesze, Dispatches by Michael Kerr, czy znany jest Ci również film, serial Wojna Wietnamska, który jest dostępny na Netflixie Kena Burnsa? To jest taka epicka dziesięcioodcinkowa historia dotycząca kulisów, przebiegu i, i później konsekwencji jakby wojny wietnamskiej. Czy, czy również było to w jakiś sposób Twoją inspiracją?
Donc euh, le livre dont on a parlé déjà, c'était ton inspiration, point de référence. Est-ce que tu connais, on peut se tutoyer? Pardon. Euh, donc, euh, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que tu connais le, euh, les séries euh, qui sont disponibles sur Netflix? C'est, ça aussi, ça parle aussi de la guerre des Vietnam. S'il y a dix, dix épisodes et ça montre le, tout ce qui est le, l'ambiance de l'époque, les,
C'est un, c'est un documentaire.
C'est un
Ok, ah, puis c'est une euh, je parle en anglais maintenant. J'ai vu ça, euh, euh, j'ai vu, il est passé sur une chaîne euh, franco-allemande, Arte.
Widziałem, że to było emitowane przez telewizję mm, francusko-niemiecką Arte.
Et euh, donc j'avais regardé les, tous les épisodes et c'était c'était plutôt bien fait et euh, intéressant.
Widziałem wszystkie dziesięć odcinków i tak, jak najbardziej było to dla mnie bardzo interesujące, inspirujące.
Euh, Je crois d'ailleurs que le, le, euh, tout est inspiré d'un livre d'un historien américain euh, qui a sorti un pavé euh, à peu près comme ça sur la guerre du Vietnam, donc c'est extrêmement détaillé.
Mm, c'est, ce sont des épisodes qui ont été... Non, c'est le livre, non?
C'est des épisodes qui ont été, c'est c'est le, euh, le livre a inspiré, a servi pour le, le documentaire en fait.
Mhm. Ah, d'accord.
Je, je pense qu'un des types qui a écrit le, le documentaire a écrit le livre d'ailleurs. Mais je suis pas sûr.
Ok. Wydaje mi się, że serial, o którym mówimy, był inspirowany książką wydaną w Stanach i ona była super szczegółowa i pokazująca w detalach wszelkie aspekty wojny wietnamskiej, więc chyba to najpierw powstało i ona była jeszcze bardziej szczegółowa.
<clears throat> Tej książki na pewno nie znamy u nas. Chciałem teraz zapytać o twoje wcześniejsze prace, te, które mam nadzieję, że będzie nam dane poznać w najbliższej przyszłości, nakładem wydawnictwa Scream czy też innych wydawnictw. Chodzi mi o twoją fascynację, z tego co mówiłeś, historiami gangsterskimi. Może coś, parę słów o tym.
Et par rapport aux séries précédentes, c'est-à-dire qui qui, qui sont pas encore publiées en Pologne, mais espérons que qu'elles vont l'être dans un certain moment chez les éditions, la maison d'édition Scream. Donc, euh, est-ce que tu es aussi euh, fasciné ou intéressé par tout ce qui est euh, le monde euh, de gangsters, le, le polar aussi? Est-ce que tu peux en parler?
Ouais.
Oui, alors j'aimais beaucoup, euh, j'aimais beaucoup le cinéma en général. Moi, j'aimais le cinéma en général. Et euh, j'aimais beaucoup, il y avait, il y avait de bonnes séries policières qui ont démarré euh, au début des années deux mille. Si on se souvient des Sopranos, euh, de séries comme ça, il y avait The Shield. Euh, je ne sais pas si, vous les, si elles ont été diffusées euh, en, en Pologne.
Soprano, oui.
C'était des, c'était des séries de chez... Enfin, les Sopranos, c'était H B O, mais euh, The Shield, c'était une autre. Mais enfin, c'était des polars qui, qui, qui renouvelaient le, le genre.
Mhm.
The Wire, voilà. Voilà, par, par exemple, également, The, The Wire, fantastique. Et toutes ces séries-là ont, ont un peu renouvelé le genre. Et du coup, je, je, je suis toujours fan de ces choses-là, quoi. C'est, c'est, c'est des univers qui sont intéressants, euh, et que j'aime beaucoup. Et j'aime aussi beaucoup les films, euh, euh, certains films japonais euh, sur les, sur les, sur les Yakuza.
Parce que j'adore euh, Takeshi Kitano, qui est euh, un auteur taciturne, mais euh, vraiment euh, mais que j'aime beaucoup.
Mhm.
Donc voilà, c'était un ensemble de choses comme ça qui ont fait que, que je me suis retrouvé à faire, euh, à faire du polar.
E, tak, zawsze interesowały mnie te światy gangsterskie, tematyka gangsterska. E, byłem tak naprawdę w pewnym sensie zainspirowany tym, co się stało w telewizji na początku lat dwutysięcznych, czyli właśnie wspomniana przez nas Rodzina Soprano i Rothschildowie, tak, dobrze?
Shield, Shield, Shield.
A, Shield, a, The Shield. E, czy to było w Polsce?
Yy, były chyba ze dwa sezony emitowane, tak.
Donc ça a été émis et publié ici en Pologne aussi.
No mnóstwo ludzi zna całość oczywiście.
Mais beaucoup de gens connaissent. No i właśnie byłem tak zainspirowany tymi serialami, plus zawsze interesowałem się taką tematyką. Nie ukrywam, że też inspiracją dla mnie były filmy Takeshi Kitano, czyli kino japońskie.
Czy w tej chwili, czy w tej chwili pracujesz nad jakimś albumem, a jeżeli tak, to czy jest to album wojenny, czy gangsterski, czy może jeszcze jakiś inny?
Est-ce que maintenant, est-ce que tu travailles sur, sur quelque chose, album ou une série? Est-ce que c'est euh, du monde euh, policier ou du monde...
Alors, euh, tout ce qui était polar, j'ai un peu mis de côté, parce qu'il y en a quand même pas mal qui sortent en bande dessinée, en tout cas euh, sur le marché français.
Hein?
Hein.
Mhm.
Donc du coup, euh, à un moment donné, je me suis dit, c'est pas la peine d'en rajouter une couche, c'est-à-dire de, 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 voilà, de, de me rajouter à la, à la production.
Mhm.
Donc pour le moment, c'est quelque chose qui est en stand-by. C'est quelque chose que je, c'est quelque chose que je ne ferai pas actuellement, quoi. Je suis vraiment plus sur des choses historiques.
Mhm. Aktualnie pracuję zdecydowanie nad, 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 nad komiksami historycznymi. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że jednak odstawię gdzieś tam, odłożę na bok tworzenie powieści kryminalnych, historii kryminalnych, gangsterskich, ponieważ jest tego cała masa aktualnie na rynku, przynajmniej we Francji, tutaj podkreślenie. I, i, i doszedłem do wniosku, że to nie ma sensu jeszcze dokładać kolejnej cegiełki, dlatego jednak koncentruję się na powieści historycznej.
<clears throat> Pozwolisz, że wrócę jeszcze do, do kryminałów, do seriali, gang, do seriali i filmów gangsterskich, ponieważ akurat tak się złożyło, że oprócz wojny wietnamskiej jest to moje drugie hobby. <laughs> Chciałem zapytać o twoje ulubione, nie seriale, seriale oczywiście jest, jest Rodzina Soprano, jest The Wire, jest The Shield.
Mm.
Chodzi mi o filmy, filmy gangsterskie, które naturalnie pewnie będzie to kapował Ojciec Chrzestny, ale może jakieś szczegółowe filmy, które zrobiły na tobie największe wrażenie, filmy z tematyki gangsterskiej właśnie.
Donc je veux, je veux, je veux revenir en fait vers euh, tout ce qui est le roman policier. Euh, donc on a déjà parlé des séries télévisées, mais euh, je voudrais savoir Et quel film tu aimes? Est-ce que c'est de l'inspiration aussi pour toi? Ou quels sont les titres les plus importants pour toi?
Alors, euh, alors, il y a des fois des films, effectivement, qui, qui peuvent inspirer. Après, il y a des films que j'aime vraiment, quoi, et qui restent, euh, qui restent, par exemple, si on parle de films de gangsters, euh, Le Parrain, The Godfather.
Les quatre.
Euh, euh, il y a l'autre film euh, de, de Scorsese, alors je sais pas le nom en anglais, c'est Les Affranchis.
Mhm.
Donc, je sais, je sais pas.
Les Affranchis.
Ouais. Euh, mais je, je, je sais plus le nom en anglais, donc là,
Mm, C'est quoi le metteur en scène par, pour Scorsese alors?
Scorsese.
Yy, przetłumaczę, je, je vais traduire.
<laughs> Parfait, c'est ça.
Tak jak najbardziej są filmy, które mnie inspirują, ale też są filmy, które, które po prostu lubię. Wspomniany Ojciec Chrzestny albo film, który na polski był Chłopcy z Ferajny właśnie. Przepraszam.
Et euh, après, il y a beaucoup. En fait, je suis assez cinéphile, donc il y a beaucoup de, beaucoup de films que j'aime et que, ou, ou que je regarde et que finalement, euh, c'est pas forcément une source d'inspiration, mais qui peuvent, euh, voilà, qui vont dans le sens, euh, dans le sens que j'apprécie, quoi.
Jest też cała masa filmów, które po prostu lubię i oglądam. One może nie służą mi za inspirację, ale jednak wracam do nich.
Il y a, pour exemple, euh, les deux derniers films que j'ai vraiment bien aimés, c'était, bon, c'est des films américains, mais c'est Three Billboards.
Outside Ebbing, Missouri.
C'est, euh, un, et puis il y a Hostile. Hostile. Et ça, c'est, c'est un Hostile, c'est un, c'est un western avec Christian Bale.
Wrogi?
Il doit escorter, en fait c'est un western. C'est à la, à la fin du siècle dernier, il doit escorter un chef indien qui est malade. Et c'est, euh, l'histoire est hyper sombre.
Je, je traduis tout. W takim razie w ostatnim, w ostatnim czasie dwa filmy, które mnie zainspirowały i bardzo mi się podobały, to pierwszy to Proszę o pomoc.
<clears throat> Trzy billboardy za Ebbing, Missouri.
A, okej. A drugi to film, którego tytułu nie potrafię sobie przypomnieć, ale jest Christianem Bale'em, który gra tam, to jest western i gra, e, gra e, osobę, która musi eskortować jakiegoś wodza Indian.
Eskortuje wodza Indian, który chce umrzeć na swojej ziemi, jakby wcześniej będąc tępicielem Indian, Christian Bale, żołnierz Wojsk Północy, podczas wojny secesyjnej eskortuje wodza Indian, który chce umrzeć na swojej ziemi i przez to zmienia swój stosunek do, do Indian i do tej wojny, która się toczyła z Indianami.
Donc c'était un résumé en fait de l'histoire.
Voilà, <laughs>
Oui, que le mec il change d'avis et puis
voilà. Donc, oui, voilà, qui à un moment donné, mais c'est des films que je- que j'aime beaucoup à cause de l'ambiance, à cause du, du jeu des acteurs. Euh, euh, voilà, c'est c'est pas les blockbusters auxquels on a droit parce que le cinéma, le cinéma est mort en fait.
Euh, c'est euh, relativement insupportable, à mon avis, hein. Tout ce qui est blockbuster américain actuellement, c'est désespérant, quoi.
To są filmy, które, które, które lubię, w których podoba mi się atmos-, atmosfera, ale też gra aktorska, bardzo to cenię. To nie są na pewno blockbustery i uważam, że w tym momencie, no niestety, ale kino, mm, przynajmniej to amerykańskie, umiera. No to jest, to jest moja opinia i naprawdę, y, wydaje mi się, że tutaj nie ma nadziei.
Les, les gros studios américains ne font plus que des films pour des adolescents. Ils font plus de films pour, euh, pour, pour, le, pour un public euh, euh, généraliste. Ils ciblent vraiment que des adolescents et ils font des films popcorn. Et donc, souvent dépourvus, enfin, un minimum de scénario, beaucoup d'effets, et puis rien.
Ym, W Ameryce robimy teraz, widzimy, że, że robi się dużo filmów tak naprawdę, które nie są dla szerszej publiki, ale tylko dla nastolatków. Takie filmy popcorn, które nie mają zbyt dużo e, wątków, ani, ani, ani fabuły, po prostu kilka zwrotów akcji i, e, i tylko to.
Smutne jest, w jakiś sposób smutne jest to, że szersze grono odbiorców, przez to, że w tej chwili jakby głównym, głównym, źródłem, głównym zrębem twórczości hollywoodzkiej, tej popkultura, popkultu, pop, popowej najbardziej są filmy oparte na, na komiksach, oczywiście komiksach Marvela czy D C. Smutne może być to, że większa, większy krąg publiczności będzie kojarzył komiksy jako takie wyłącznie z tego typu popkulturową taką papką.
C'est dommage que la plupart ou la majorité de, de- des films maintenant qui sont créés aux États-Unis, c'est en fait c'est c'est- c'est inspiré par les bandes dessinées, mais ce sont les D C ou les Marvel. Donc c'est dommage que les gens vont penser à quelque chose de film popcorn quand ils pensent de, de la bande dessinée.
Et c'est c'est ça qui, c'est ça, c'est assez terrible parce que finalement, ce qu'ils ont fait en faisant des films avec les B D, c'est qu'ils ont, quelque part, ils ont détruit les mythes autour des bandes dessinées, quoi.
Mhm.
C'est-à-dire que vous aviez des épisodes qui étaient formidables euh, dans les années quatre-vingts, euh, avec de très bons scénaristes.
Mhm.
Et aujourd'hui, pour les gens, ça se résume à ce qu'ils voient au cinéma. Alors au cinéma, ça doit aller vite, il n'y a pas de profondeur. Alors je vais prendre un exemple, ceux qui connaissent euh, la bande dessinée, euh, la, les X-Men, il y a l'arc, euh, il y a tout un arc en bande dessinée avec le Phénix Noir, euh, Jean Grey.
Mhm.
Ce truc était un chef-d'œuvre en bande dessinée. Ils ne l'ont absolument pas exploité au cinéma, c'est n'importe quoi. Enfin, je veux dire, c'est, c'est, je comprends pas, je comprends pas.
Mhm. Tak, y, potwierdzam, że, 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 że to, że y, kino jest teraz, y, mm, bazuje tak naprawdę inspirowane y, komiksami w tej, w tej najgorszej jego formie, nie jest wyciągana głębia y, mm, z tych, z tych różnych y, dzieł i na przykład w latach osiemdziesiątych były wspaniałe albumy, które można by było wykorzystać. Przykładem jest na przykład X-Men, tak, który no niestety Mhm.
Dark Phoenix Saga.
Saga, o której właśnie Dark Phoenix, tak? Która no niestety nie była jakby wykorzystana.
No, w tej chwili kino komiksowe, powiedzmy, uderza też w nieco poważniejsze tony, czego przykładem może być, może być film z ubiegłego roku Logan, który nawet otarł się o Oscary. Czy myślisz, że może publiczność, producenci właściwie, bo to od nich zależy, zauważą ten poważny potencjał komiksowy, nie stricte rozrywkowy, ale zauważą, że komiksy niosą, niosą, mogą nieść poważniejsze treści dla dorosłych, zaawansowanych, wrażliwych widzów.
Mm. Mais bien sûr, il y a des exceptions. Par exemple, l'année dernière, on a vu le Logan, Logan, Logan aussi.
Logan.
Euh, c'est, c'est, c'était quelque chose de, de différent, la perspective, euh, perspective complètement différente. Est-ce que tu penses que peut-être grâce au tel, à tel film, la perspective et la perception par le public et par les créateurs des films va changer un petit peu pour que ça soit plus sérieux comme art?
Eh ben, euh, justement, le, le truc qui est drôle, c'est que Logan, j'ai l'impression qu'il y en a plein qui n'ont pas apprécié le film.
Mam wrażenie, to jest dziwne, ale mam wrażenie, że jest cała masa ludzi, którzy nie docenili Logana.
Et euh, du coup, justement, je, il y a un tel formatage quelque part que quand ils essayent de s'écarter euh, de ce qui est fait habituellement, ça fonctionne moyennement. Alors que je pense que c'est des pistes nettement plus intéressantes que ce qu'on nous propose euh, jusque-là. Alors, et, et c'est pareil pour, pour Spider-Man. Spider-Man, les, les premiers de Sam Raimi sont vraiment bien.
Mhm.
Et alors le dernier, c'est une catastrophe sans nom, quoi.
Mhm. E, czyli tak, jeśli chodzi o, o, o Logana jeszcze, to y, tak, zadziwiające jest to, że ludzie są tak jakoś, ich percepcja jest sformatowana, że w momencie, kiedy robi się coś, jakby odbiega się od tego głównego nurtu, to oni nie są w stanie się do niego przekonać. I, i to jest bardzo smutne, natomiast kolejnym przykładem, tak, y, y, bardzo dobrego kina, y, c'était le, le bon, le Spider-Man, oui, c'est ça?
C'est, c'est oui, les, les, les premiers de Sam Raimi.
Tak, czyli,
Euh...
czyli pokazuje też jakby sposób ekranizowania serii Spider-Man, że pierwsze mm, dzieła były sama, w autorstwa Sama Raimiego były naprawdę świetne, a kolejne coraz gorsze.
Teraz <clears throat> zmienię troszkę temat. Czy jesteś zadowolony z edycji swojego pierwszego albumu w Polsce, jeżeli chodzi o jego jakość, o, o wygląd, o sposób wydania?
Donc on change de sujet un petit peu et puis on va parler de, de l'album en fait.
Ouais.
Est-ce que tu es satisfait? Est-ce que c'est la forme, la manière de, de, de l'édition en fait? Est-ce que ça te...
L'édition polonaise.
Ouais, l'édition polonaise.
Ah ouais, elle est vraiment bien.
Est-ce que...
J'étais, j'étais ex- très très content euh, euh, de la maquette, de tout.
Tak.
Et euh, cette édition-là, avec l'édition espagnole, euh, c'est les deux plus belles éditions étrangères que j'ai vues.
Tak, jestem bardzo zadowolony i polska edycja razem, wraz z edycją hiszpańską, wydaniem hiszpańskim, przepraszam, to są najładniejsze.
Czy zatem y, czytelnicy polscy mogą liczyć na Twoją owocną współpracę z polskimi wydawnictwami w przyszłości i doczekamy się kolejnych Twoich prac na polskim rynku?
Donc le public polonais peut, en fait, euh, comment dire, attendre que les tomes suivants vont être aussi publiés en Pologne. Est-ce qu'on peut compter sur ça, sur toi en fait?
Alors, euh, en fait, il y a une, il y a une deuxième série que j'avais faite sur le Vietnam.
Mhm.
Donc, euh, les gens de chez Scream seraient aussi intéressés, puisqu'elle est terminée maintenant. Donc, potentiellement, il se peut qu'on la publie l'an prochain euh, pour ce festival-ci de nouveau.
Misty Mission, oui, c'est ça. Druga seria jest też o wojnie, mówiąca o, o wojnie wietnamskiej, Misty Mission, jest już skończona i bardzo prawdopodobne, że za rok na festiwalu będziemy już oglądać jej polskie wydanie.
Ponieważ czas nas, nas już goni, czy może ktoś z Państwa chciałby zadać jakieś pytanie naszemu gościowi? Czy po prostu o czymś porozmawiać?
To samo wydawnictwo wyda też ten za rok, ten album?
Czy to samo, tak? Est-ce que c'est la même maison de, d'édition qui va publier?
Tak, tak, tak.
Si, s'il publie le Misty Mission, ça va être la même maison? Tak.
Czy jest pomysł, żeby przejść jednak, wrócić do tej gangsterskiej historii, tylko w wydaniu japońskim, czyli do Yakuzy? Chyba że już było, nie, nie znam tej
Est-ce que, est-ce que, est-ce que vous pensez à, euh, tu penses à, à peut-être revenir vers tout ce qui est le polar, mais en forme de, euh, en forme de, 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 de la bande dessinée japonaise, donc euh, Yakuza et tout ça?
Ah. <laughs> Euh, pas, pas pour le moment, quoi. C'est un truc que j'avais que j'avais exploré, que j'ai, pour le moment, j'ai, j'ai, j'ai pas l'envie de, d'y retourner, quoi. Voilà. C'est, euh, c'est une question, il faut avoir le feeling à un moment donné.
Aha.
Et quand on l'a, on l'a pas pour le moment, on l'a pas.
Mhm. Nie, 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 nie wydaje mi się, żebym chciał wrócić, znowu jakby zatoczyć koło i wracać do poruszanych i wyczerpanych już przeze mnie wątków.
Faut savoir, ça a été ma, mon toute, ma toute première B D publiée, hein, donc du coup, euh, et euh, là, elle a été rééditée euh, <laughs> en France.
Quoi?
Et quand je vois le niveau du dessin, j'ai peur, quoi. Donc,
To było moje, moje, ta tematyka no, obejmowała moje pierwsze wydane dzieło i szczerze mówiąc teraz, kiedy patrzę na rysunki i technikę, no tak trochę mnie to zastrasza. Nie jestem zadowolony.
You are somewhere else.
yes.
Okay, dziękujemy bardzo za wizytę, dziękujemy za wspaniały komiks, który mieliśmy, mamy okazję teraz przeczytać. Było bardzo miło. Wszystkiego dobrego.
Merci beaucoup.
No to do zobaczenia.